Слава нашим доблестным вооруженным силам! За Россию!
Dzień dobry.
За победу!
Dzień dobry.
Ура!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
Nazywam się Wanda Malinowska, jestem starszym menedżerem projektu Finance Legend App. Dzwonię do pana, żeby wytłumaczyć, na czym to polega i pomóc z aktywacją pana konta.
Tak. Dobrze.
Zakładał pan rejestrację na naszym projekcie, zgadza się?
Tak, składał.
No, świetnie, właśnie odzwaniam do pana. A proszę mi zorientować, ma pan takie nazwisko niepolskie? Pan jest polskiej narodowości?
Jakie mam nazwisko niepolskie? Kowalski. Najpopularniejsze w Polsce nazwisko. To co pani gada za głupoty?
Nie, tak. Imię ma pan niepolskie po prostu.
Dmitrij. No to też polskie imię. To jest międzynarodowe imię, proszę pani.
Aha, okej, czyli pan jest Polakiem, tak?
No a jakie to ma znaczenie, czy jestem Polakiem, czy nie Polakiem? Bo nie rozumiem. Pani powie, jakaś cisza hymn Rosji, bo nam zagłusza trochę rozmowę. A jakie to ma znaczenie, czy jestem Polakiem? No jestem Polakiem.
No, to ma znaczenie, czy ma pan polskie, a ma pan polskie dokumenty, czy nie?
No ale jakie ma znaczenie? No. No jestem Polakiem.
O to chodzi.
No to jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. A pani jest jakimś nazistem, czy o co chodzi?
Aha, no to wtedy dobrze, bo jeżeli pan byłby z Ukrainy na przykład, no to niestety nie możemy pracować z osobami z Ukrainy.
No. No, to co? A czemu? A czemu Ukraińców dyskryminuje pani, skoro pani też jest z Ukrainy?
Ja nie jestem z Ukrainy.
A skąd pani jest? Przysłuchaj ten ukraiński akcent.
Ja nie mam ukraiński akcent.
Z Litwy. No a skąd pani jest? Z Litwy pewnie.
Jestem z Litwy.
Z Litwy, tak myślałem.
Jestem z Litwy, tak, ale ja już ponad 10 lat mieszkam w Polsce.
A pani mnie nie kłamie z tą Litwą? Wiem, wiem. A jak się nazywa prezydent Litwy?
Jeszcze raz?
Jak się nazywa prezydent Litwy?
To pan mi chce tak sprawdzić?
No tak, no zadałem proste pytanie. Jak się nazywa prezydent Litwy?
Gitanas Nausėda.
O, sprawdziła pani w internecie. No dobrze, no niech pani mówi w takim razie. I pani z której firmy do mnie dzwoni? Pani...
Dzwonię do pana z firmy Finance Legend App.
Jakiej?
Finance Legend App dokona pan rejestrację na naszym projekcie.
Finance Legend App? Finance...
Finance Legend App.
I to jest polska firma, ukraińska?
Finance Legend App.
Skąd ta firma pochodzi?
Teraz po kolei wszystko panu wytłumaczę. Pan tak szybko to wszystko pyta?
No to niech mnie pani wytłumaczy. No, ma pani, mówię pani, ma pani stuprocentowo ukraiński akcent.
Dobrze? Dobrze.
No proszę mówić.
Teraz mam kilka krótkich pytań, żeby lepiej zrozumieć pana cele i potrzeby, dobrze?
Dobrze. Cele i potrzeby, no. Dobrze.
Dobrze, proszę mnie zorientować, czy posiada pan doświadczenie na rynku finansowym?
Posiadam około 30-letnie.
Naprawdę?
No naprawdę. No.
Aha, czyli ma pan doświadczenie w handlu.
Nie, mam doświadczenie na rynku finansowym, a nie w handlu. A w handlu też mam doświadczenie.
No, na rynku finansowym, okej.
Ale proszę pani, rynek finansowy to jest bardzo szeroka definicja. Pani nie jest debilem, więc pani zna na pewno definicję rynku finansowego, prawda?
A proszę wolniej mówić. Pan bardzo szybko.
Mówię, że pani nie jest debilem, więc pani zna definicję rynku finansowego, skoro dzwoni do mnie pani z branży finansowej, prawda?
No oczywiście.
No i dobrze, хорошо. Proszę mówić dalej.
Dobrze, proszę mi zorientować, a posiada pan doświadczenie, które nie dotyczy rynku finansowego, jakieś nieruchomości, lokaty, fundusze też posiada pan.
Też posiadam. Ale przecież lokaty, fundusze i rynek nieruchomości dotyczy rynku finansowego, bo to jest przecież część rynku finansowego. Proszę się zachować profesjonalnie, jak jakaś debilka, proszę pani, z całym szacunkiem. Pani dzwoni do mnie jako pracownik branży finansowej. Pani mówi, że lokaty czy fundusze nie są częścią rynku finansowego. No proszę, proszę zachować powagę.
Ale to nie dotyczy rynku finansowego.
Proszę pani, lokata nie dotyczy...
Bo lokaty, fundusze to jest bank.
Proszę pani, lokata...
To jest bank.
Ale proszę pani, proszę nie być debilką. Co, bank nie jest częścią rynku finansowego? System bankowy?
A proszę mnie nie obrażać i nie wyrażać.
Ale ja panią nie obrażam. Pani sama siebie obraża i swoją inteligencję tym, że pani gada takie pierdoły, skończone głupoty.
Normalnie.
Pani mówi, że fundusz inwestycyjny nie jest częścią rynku finansowego. No,
Proszę normalnie rozmawiać.
no to o to samo panią proszę.
Bez takich słów.
Proszę rozmawiać normalnie, nie zachować się jak debilka. Proszę mnie orientować dalej. Tylko bez tych głupot i debilizmów. Proszę mówić.
Ja tak rozumiem, że pan teraz obecnie gdzieś pracuje, to będzie dla pana taki dochód dodatkowy, tak jest?
Nie, chcę, żeby to był dla mnie dochód podstawowy główny.
Czyli nie pracuje teraz pan?
A z czego pani wywnioskowała, że nie pracuję?
No bo ja pana pytam, w jakiej branży pan pracuje? Pan mówi, że nie pracuje.
Ani razu nie powiedziałem, że nie pracuję, więc proszę nie gadać rzeczy, których w życiu nie powiedziałem. Proszę mnie słuchać. Jak ma pani brudne uszy, to proszę je wymyć. Pracuję na rynku finansowym, głównie, a także jestem dziennikarzem ekonomicznym.
Proszę normalnie ze mną rozmawiać.
No to proszę wymyć uszy, jak pani jest głucha. Albo nie mówić rzeczy, których nigdy w życiu nie powiedziałem. Jestem dziennikarzem ekonomicznym.
Czyli pracuje pan jako dziennikarz.
Pracuję jako dziennikarz, a także pracuję w branży finansowej. Na szeroko pojętym rynku finansowym.
Mhm. Okej, dobrze.
Jestem także inwestorem na rynku kryptowalut, nieruchomości, złota, diamentów i także dronów kamikadze.
Mhm. Okej, rozumiem.
No, słychać, że pani zaczęła być inteligentna.
Słyszę po głosie, że pan jest bardzo młody. W jakim jest pan wieku?
A jakie to ma znaczenie?
Ile ma pan lat?
No ale pytam się, jakie to ma znaczenie, ile mam lat? Przecież nie ma to żadnego znaczenia.
Jakie to ma znaczenie?
Mhm.
No, 18 lat ma pan, tak? Nawet więcej. O to chodzi, że kto ma poniżej 18 lat, nie może pracować, współpracować z nami.
Zgadza się, ma pani w pełni rację. Słychać, że pani jest bardzo inteligentna. A dlaczego pani znowu kłamie? Dlaczego nie może współpracować? Na jakiej podstawie tak pani twierdzi?
Bo takie mamy reguły, ja nie kłamię.
Ale to jest niezgodne z rynkiem finansowym i z ogólnodostępnym prawem. Od 15 lat można współpracować.
Takie mamy reguły w firmie.
No to nie łamiecie prawo, bardzo nieładnie, niedobrze to świadczy o firmie. Ale proszę mówić dalej. Tak, mam ponad 40 lat, proszę pani.
Okej, dobrze. Ja tak rozumiem, że dobrze udaje się zarobić w tej branży, tak?
Dobrze pani rozumie. Bardzo inteligentnie pani by wywnioskowała.
Dobrze, proszę mi zorientować. Ja tak rozumiem, że dokumenty z aktualną datą ważności posiada pan. Możemy współpracować, tak?
Dobrze pani rozumie. Widzę, że zaczęła pani być inteligentna. Tak, dobrze pani rozumie. Któreś pytanie pod rząd, gdzie pani dobrze rozumie. Po tym złym początku, powiem pani, po tym złym, ciężkim początku, gdy pani wyglądała na trochę przytrzymaną intelektualnie, teraz już bardzo dobrze się pani rozkręciła.
Okej, dobrze. I tak proszę mi zorientować.
Proszę, z czym panią zorientować? To ja panią zorientuję z chęcią i zainwestuję.
No tak, proszę mi zorientować, z jakiego urządzenia panu by było wygodniej współpracować? Ze smartfona lub może z komputera?
Telefon, tablet, płyta indukcyjna, komputer i ładowarka.
Bo mamy aplikację na wszystkie urządzenia oprócz.
No to najwygodniej byłoby mi z płyty indukcyjnej grzewczej. Bo ja tam dużo gotuję, akurat mam...
No na płyty indukcyjnej, nie mamy aplikacji, tylko smartfon, tablet, bo płyta indukcyjna to jest coś innego.
Czemu? No wiem, ale macie aplikację na Androida? No ale macie aplikację na Androida, tak?
Jeszcze raz? No oczywiście.
No to ja mam wbudowanego Androida w płytę indukcyjną, to jest okej wszystko. Ja tam różne aplikacje ściągam, ja często na przykład gotuję, to właśnie albo inwestuję, albo kryptowaluty przeglądam, albo po prostu YouTube'a oglądam. Ja mam płytę indukcyjną zbudowanym tabletem na Androidzie.
Okej, jeszcze proszę mnie zorientować. No to pan z analitykiem porozmawia, analityk panu pomoże ściągnąć aplikację.
No to bez problemu. A niech mi pani powie, jak się nazywa aplikacja, to od razu spojrzę w sklepie Play.
Ja nie jestem analitykiem, nie mogę panu powiedzieć, jak nazywa się aplikacja.
No ale chyba pani nie jest debilem i chyba pani wie, jak się nazywa aplikacja waszej firmy. Już nie powie mi pani, że pani nie zna nazwy aplikacji waszej firmy, bo by wyszło, że jest pani skończoną debilką. Albo introligatorką. Proszę o informację, jak się nazywa aplikacja waszej firmy.
No teraz ja do pana podeślę maily
Ale proszę pani, zadałem proste pytanie.
i pokażę panu.
Pani nie jest przecież introligatorem. Proszę o informację, jak się nazywa aplikacja waszej firmy. Dobra, widzę, że pani nie wie, trochę panią intelektualnie przetrzyma. Proszę przejść dalej. W co my inwestujemy, na które rynki rynku finansowego?
Ja zaraz, bo po kolei, pan bardzo śpieszy.
Po kolei. No to pani po prostu wolno myśli.
Wszystko po kolei. Proszę mi zorientować, czy posiada pan jakieś zadłużenie, czy to nie będzie u pana celem finansowym?
Dobrze, proszę mówić, spokojnie. A jakie to ma znaczenie, czy posiadam jakieś zadłużenie?
Bo analityk pomoże wyrobić strategię, zarobić i odzyskać zadłużenie, dlatego pytam.
To niech się on tym nie martwi. No oczywiście, że posiadam wiele różnych zadłużeń. To jest normalne, że jak inwestuję, to muszę posiadać zadłużenia.
A to czyli jakiś kredyt gotówkowy czy hipoteczny u pana?
Kredyty hipoteczne, inwestycyjne, leasingi konsumenckie, leasingi operacyjne, leasingi finansowe. A także odwróconą mam rehabilitację.
Jaki kredyt posiada pan?
Już pani powiedziałem przed chwilą. Gotówkowe, hipoteczne, inwestycyjne. Leasing operacyjny, leasing konsumencki, leasing finansowy.
Pan po prostu przeliczył wszystkie <laughs> kredyty, które są.
No. Znaczy jak mam je przeliczyć?
Ja mówię, jaki pan posiada kredyt.
No to już pani przed chwilą powiedziałem, jakie kredyty posiadam.
Po prostu pytam.
3 razy przynajmniej pani powiedziałem.
Wszystkie kredyty ma pan, tak? Które są w świecie. Pan po prostu wszystkie przeliczył.
Nie, nie mam wszystkich. Na przykład nie mam kredytu. Nie, nie mam kredytu samochodowego na przykład.
Pan?
Aktualnie.
Ale komornika nie ma u pana, tak?
Wie pani co, to jest konfidencyjna informacja, nie mogę na to odpowiedzieć. Jakie to ma znaczenie do inwestycji, czy mam komornika? Proszę mnie zorientować. Przecież to nie ma żadnego znaczenia.
Bo ma znaczenie. Dobrze, już mówię panu, na czym to wszystko polega.
No to proszę, dobrze, to proszę, spokojnie pani Tatiano, proszę mi powiedzieć, jakie ma znaczenie, czy mam komornika, czy nie do zarabiania u was w firmie.
Zarabiamy.
Jak płacę środki na waszą platformę. Proszę mi powiedzieć, jakie ma znaczenie komornik?
To jest zwykle pytanie.
Ale pani powiedziała, że ma znaczenie, dlatego ja zadałem, proszę pani, ja też zadałem zwykle pytanie. Pani powiedziała, że komornik ma znaczenie, dlatego ja zadałem pytanie. Jakie znaczenie ma komornik do inwestycji waszej firmy?
No bo jeżeli na przykład ma pan komornika, to on zabiera dużą część.
A skąd pani bierze za komornik zabiera?
Z konta bankowego zajmuje.
No ale przecież ja pieniądze nie mam na moim koncie bankowym, tylko wpłacam na waszą platformę inwestycyjną. To po pierwsze. Po drugie, skąd pani wie, że komornik zabiera dużą część? Skąd pani ma takie informacje, że komornik zabiera dużą część?
O Boże, przejdziemy dalej. Teraz powiem panu, na czym to wszystko polega.
No ale czyli znowu zaczęła pani iść w stronę debila. No dobrze, proszę mówić normalnie, tylko proszę nie gadać rzeczy, o których pani nie ma pojęcia, dobra?
Zarabiamy na rynku finansowym, na różnych aktywach.
Mhm.
Mamy algorytm i aplikację, która działa automatycznie. Panu będzie pomagał analityk finansowy.
Przy czym rozumiem, że pani nie wie, jak się nazywa aplikacja waszej firmy, tak? Proszę o potwierdzenie.
Analityk pomoże panu ściągnąć aplikację.
Proszę pani, zadałem pytanie, czy pani wie, jak się nazywa aplikacja waszej firmy, czy pani nie wie? Proszę po prostu o informację.
Ja panu teraz podeślę stronę, gdzie ma pan konto handlowe, ale to krok po kroku, teraz krok po kroku, teraz krok po kroku.
Proszę pani, zadam jeszcze raz. Dobrze, to proszę mi podać. Spokojnie, ale spokojnie, nie nerwowo. Proszę mi podać.
Proszę mi posłuchać i nie przerywać.
Ale proszę nie drzeć ryja. Ale proszę nie drzeć. Niechże pani nie drze ryja na inwestora.
Proszę mi posłuchać i nie przerywać teraz.
Zaraz zawołam żółwia Brutusa i panią poszczuję żółwiem. I się skończy. Proszę o informację, jak się nazywa adres strony internetowej waszej firmy.
Teraz ja do pana podeślę, tylko proszę mi teraz posłuchać.
A nie może mi pani podyktować? Proszę mi podyktować adres strony internetowej.
Teraz ja do pana podeślę maila.
Ale nie chcę maila, proszę mi podyktować adres strony internetowej. Co panią tak intelektualnie przytrzymało znowu? Tryb Ukrainki się pani włączył? Proszę podać adres strony internetowej.
Proszę mi teraz nie przerywać.
No nie przerywać.
Proszę mi teraz nie przerywać, ja panu chcę podać szczegóły.
Dobra, nie przerywam. Dobrze, szczegóły szczególami, tylko niechże pani nie drze tego ryja. Proszę mówić.
Zarabiamy, proszę mnie posłuchać, zarabiamy na rynku finansowym.
No. No słucham, słucham. No.
No to proszę słuchać.
No to słucham, nie drzyj ryja.
Zarabiamy na rynku finansowym, na różnych aktywach.
No finansowym. No, jaki?
Mamy algorytm i aplikację, która działa automatycznie.
No, tylko nie wiesz jaką aplikację. No.
Panu będzie pomagał analityk finansowy, który z panem będzie w kontakcie telefonicznie i w razie jakichkolwiek pytań dopasuje strategię i ustawi aplikację.
Mhm.
Jesteśmy zainteresowani.
Analityk ile ma lat doświadczenia?
Proszę mnie posłuchać, pana zarobku, bo mamy prowizję do danych transakcji od 1 do 10%.
No.
Zależy od aktywa, na czym będziemy handlować.
Jasne. Pani Tatiano, proszę o informację.
Pan będzie miał konto inwestycyjne.
Spokojnie, mam pytanie. Mam pytanie. Spokojnie, mam pytanie. Proszę o informację, kiedy jest 1% prowizja, kiedy 10%.
Jeszcze raz?
Proszę o informację, kiedy jest 1% prowizja, kiedy 10%.
To pan porozmawia z analitykiem, analityk panu wszystko wytłumaczy.
Ale proszę pani, ale analityk się nie zajmuje, proszę pani, ale analityk się nie zajmuje prowizjami, tylko od tego jest account manager konta, a pani jest moim account managerem.
Ja tym nie zajmuję się. Ja jestem tylko account managerem.
No to po co pani mi mówi, to po co pani mi mówi, no to pani jest account manager, to po co mi pani mówi, jakie są prowizje, jak się spytam, za co są prowizje, to pani nie wie. To pani się musi dokształcić, bo wychodzi, że pani jest debilem niewykształconym.
Ja nie muszę tego wiedzieć, to panu analityk wszystko wytłumaczy.
Jak pani nie musi tego wiedzieć? Ale analityk nie jest od tłumaczenia prowizji. Pani jest debilem? Analityk nie jest od tłumaczenia prowizji, tylko od analizowania rynku.
Nie, analityk pana prowadzi i wszystko panu pomaga.
Masakra, powiem pani masakra. Dobra.
Pomaga ze wszystkim.
Mhm.
I jakie prowizje, to też do analityka.
Mhm. To po co mi pani mówi?
To nie moja dziedzina.
No to po co mi pani mówi, jakie są prowizje, skoro to analityk się tym zajmuje?
A pan, bo pan nie wie, jak działa nasza firma. Pan zadaje takie pytania, ja znam, jak wszystko działa w naszej firmie.
Ale proszę pani, zadałem inne pytanie.
Pan tego nie wie. Pan jakieś wymyślił reguły, których nie ma u nas.
No pani nie wie, jak działa. Nie, no wychodzi, że pani jest debilką.
Po prostu jakieś głupoty mówi pan.
No jakie głupoty? No wychodzi, że pani jest debilką.
Teraz proszę mi posłuchać i nie przerywać.
No słucham, słucham.
Nie, to pan takim jest. To pan jest takim.
No nie, no pani jest debilką. Pani nic nie umie, no.
Nie, nie, to pan jest.
No jak nie?
Pan jest.
No dobra, to niech pani mówi. Dobra, przepraszam panią, może mnie trochę poniosło faktycznie, bo powiem pani, ta żądza pieniążka mnie tak przyślepiła. Przepraszam. To niech pani mówi w takim razie, jakie mamy prowizje?
Od 1 do 10% zależy od aktywa, na czym będziemy handlować.
Mhm, rozumiem. A proszę mi powiedzieć, tak, a 10% jest przy jakim aktywie?
Rozumie to pan? Nie mogę panu udzielić tej informacji, bo to wszystko do analityka.
Okej.
Ja tym nie zajmuję się, jaka prowizja.
Dobra, a pani mi wysłała? Jasne, jasne pani Tatiano, jasne pani Tatiano.
Nie zajmuję się tym.
A pani mi... Spokojnie, nie nerwowo, niech pani nie drze tylko ryja. A czy wysłała mi pani na maila już ten adres strony internetowej, co pani miała wysłać?
Już wysyłam.
No to niech pani mi to wyśle faktycznie. I niech pani mi podeśle od razu tabelę opłat i prowizji, dobrze? Dobra.
Tam wszystko jest na stronie, analityk panu wszystko powie.
Ale proszę pani, tabelę...
Ja nie mam tabeli opłat prowizyjnych.
Spokojnie. Czego pani nie ma? Jak pani może nie mieć tabeli opłat i prowizji, skoro pani jest account managerem konta? Pani długo pracuje w tej firmie, czy nie? Pani Tatiano, pani długo... No, ale...
No to ja do pana wysłałam już maila. Już powiedziałam panu.
Dobrze, ja się pytam, czy... Już, ja się pytam, czy pani długo pracuje w tej firmie już?
Długo pracuję.
Ile to jest długo?
Długo. Od lat pracuję.
No, a jasne. Pani ma jakieś uszkodzenie mózgu albo jakąś grupę inwalidzką, czy nie?
Dlaczego pan to pyta?
No pytam się, no bo wiem, że część firm zatrudnia debili i wtedy mam jakieś dofinansowanie z budżetu państwa albo coś takiego.
Wie pan co?
No, tak?
Do widzenia. Nie będzie pan tak ze mną rozmawiać. Nie jestem debilką, nie mam grupy inwalidzkiej.
Nie, no dobra, no przepraszam. No.
Nie będzie pan tak ze mną rozmawiał.
Okej. Dobra, przepraszam, ja pomyślałem, że pani może ma, bo pani tak mówi.
Do widzenia.
Nie, to zostańmy. Proszę pani, a tak się dobrze zapowiadało. Хорошо.
Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz, to ukraiński anal będzie miał biegunkę i zatwardzenie. A jak dasz subskrypcję, to może nawet i rakieta przyleci.